Cześć, z tej strony Podlaskie Centrum Modelarskie. Jesteśmy dzisiaj po raz kolejny na zalewie, tutaj w Dojlidach w Białymstoku i będziemy testowali nasz model Stampede. To jest mój model Wheelie Bara, odmontowałem, bo się troszkę zepsuł, także będzie robił na pewno wheelie. Jest w miarę lekki, więc uważam, że będzie po tym śniegu dobrze śmigał. Także zaraz zobaczymy, nie? Lecimy. No powiem Wam, że naprawdę dobrze się spisuje nasz Stampede. Jest wysoki, lekki, nie nabiera z przodu śniegu, więc leci dalej, co nie? Także na pewno trzeba podwyższyć troszkę amortyzatory, żeby model stał wyżej. Ja go obniżyłem, żeby był bardziej przyczepny, ale do jazdy po śniegu wyżej jego stawiamy. No powiem Wam, że tu jest grząski śnieg, a on daje radę fajnie. Słuchajcie, zrobiliśmy coś okropnego dla mojego Stampeda. Zapomnieliśmy nałożyć radiator i wentylator. No i spójrzcie, co się dzieje. Tak, także podejrzewam, że silnik ma jakieś 80 stopni, jak nie więcej. Naprawdę ostro jest. Paruje wszystko, także trochę przesadziliśmy. Słuchajcie, teraz elementy chłodzenia. Montujemy teraz profesjonalny radiator z chłodzeniem cieczą. <laughs> Także mamy tutaj naszą ciecz. Dobra, podłączamy. Może nie wybuchnę. <clears throat> Tak. Trochę zostawię pokrowiec otwarty może. Delikatnie. Chociaż nasze pokrowce i tak przepuszczają dobrze powietrze. Dobra, lecimy dalej z wariatem. Zobaczymy, jak teraz będzie się nam śmigało.
Dobra, wiecie co, trochę przekatujemy model, <laughs> pierdzielniemy w tą kulę śniegową, ale spokojnie, to nie jest lód, tylko taki puszysty śnieg. <laughs> Siemano mordy i mordeczki, będziemy sobie jeździli teraz tutaj z naszym bałwankiem, także zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Troszkę bałwanka na koniec uszkodzimy, więc obserwujcie. <laughs> Ha, zmasakrowany. <laughs> Słuchajcie, no powiem tak, jakbym grał w kręgle, to na pewno nie był to byłby ten Spike, tak? Czy jakoś tak chyba. Także <laughs> naprawdę fajnie wyszło. <laughs> Słuchajcie, tym miłym akcentem kończymy nasze nagrywanie ze Stampedem. Dalej jeździ, cztery koła się kręcą, <laughs> troszkę zębatki zagrzechotały, ale to nic się wymieni. Także fajnie było, dzięki za oglądalność. Jeżeli macie jakąś sugestię, zostawcie ją w komentarzu poniżej, dajcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z naszymi zwariowanymi filmami. Siemka!